To nie buja, tylko napierdala.
Kręcę pogo, tak jak kotłem Baba Jaga. To nie numer, tylko wieprz w kominiarach. Najpierw J, potem P, butle zamienia w tulipana. Sięgasz po nasze traki jak po dragi albo psychotropy. Wszystkie wersy tak mocne, że możesz poczuć ich dotyk. Sługą mów o nas co chcesz, nie zmienił nas dobrobyt. Nadal każdy wjazd na scenę jak jebany meteoryt. Chcieli nas poróżnić, pierdoli o tym scena. Wciąż ponad prawem gry, jak kurwa Sejm i Senat. Miał nas poróżnić kwit, już chcieli nas pogrzewać. Pijemy razem dziś w najdroższych Mercedesach. Wszystko kwita i nie ma tematu, a twoja tęsknota to Paluch i Szpaku. Jeśli coś daję, to całego siebie i w rapie, i w życiu, i kurwa biznesie. To czarna farba na białym płótnie. Tak wszystkie rapy od dziecka maluję. Może procencik to wizerunek. Lecimy, znów płonie każde bongo.
Wszystkie ręce klaszczą!
To nasi ludzie świętują dziś. Wiem, że czekałeś, mordo. Najlepszy towar, nie żaden trip. Bydgoszcz to nie buja, tylko Kręcę pogo, tak jak kotłem Baba Jaga.
napierdala.
To nie numer, tylko wieprz w kominiarach. Najpierw J, potem P, butle zamienia w tulipana. To nie buja, tylko Kręcę pogo, tak jak kotłem Baba Jaga.
napierdala.
To nie numer, tylko wieprz w kominiarach. Najpierw J, potem P. Klaszczemy wszyscy.